Elo, elo, z tej strony Diego Maryjo, dzisiaj ze mną.
Happy Gamer.
No i gramy teraz Duosa. I mu brakuje jeden do skrzynki, a mi siedem. Weź e, Duosa.
Dobra.
Ściszę grę.
W ogóle ścisz na maksa najlepiej.
No niech będą mieli trochę głosu.
Eee, dobra.
Dobra, o, tam są dwie skrzyneczki. W ogóle mam, w ogóle nie pytajcie, czemu mam takiego słabego Colta.
A o co ci chodzi, że słabego?
Ale tak słabo gram Coltem. Znaczy mam dobrego, ale słabo nim gram. Tam nikogo nie ma.
No, w krzakach ktoś był.
I tam jest Rosa pani. Więc pani Rosa, którą możemy sobie szybciutko zabić.
Jak ja, ja stąd sięgałem. Tam jest El Primo.
Tam jest Poco.
I El Primo.
Po co ta postać? Tam jest ktoś, tam, tamten Poco się nazywa Zenek.
Zenek siedem siedem.
Dobra. Zbieraj te Power Cubesa, ja muszę uciec.
O nie. Całe krzaki nam rozwa... O, o kurde. Piper.
Której niedługo nie będzie. Mówiłem?
O, i mnie za... Już myślałam, że mnie za niedługo nie będzie.
Ale uratowałem sytuację, nie? O kurde.
Kurde.
Tu szesnaście Power Cubesów.
siedemnaście. Oj, i...
Zagraj ponownie. Doskonale.
Nie.
Dobra, ty weź tą skrzynkę. A wezmę tamtą. Znaczy lubię Colta, ale nie aż tak bardzo. Jeszcze power cube'y.
Mam skrzynkę jeszcze gdzieś widziałem.
Cztery. Pięć. Jeżeli dobrze pójdzie.
Szybko.
Dzięki
Uhuhu, twoja ledwo co wydropiona postać.
za pięć power cube'ów.
Dobra. A się tak blisko, tam jest El Primo.
A ja mam dwa tysiące. Tak blisko.
A jednak tak daleko. Tam wiem, że... Brock!
Ole ci tam dojechał. Widziałam te rakiety. Jak ty tam stałeś, ojeju. Się w ogóle nie ruszałeś u mnie.
Przez to, bo, bo, no, bo nawet nie zdążyłem.
O nie, bo zepsułem wszystko.
Dobra.
Tam jest Rose i
Dobra, ja się tam nimi zajmę tutaj trochę.
No to się nieźle zająłeś, serio.
To oni się mną zajęli.
Serio. Ja to potwierdzam, że oni się tobą zajęli.
Serio, Rico. Rico. Się chowa.
Co? Tam był jeszcze ból, więc nie chciałam podchodzić. Dobra, i siedź tutaj przez chwilę.
Nie. Nie. Tutaj może ktoś być, ale nie ma. Tam jest pan... Co? Szelka się tak schowała pięknie. Dobra, wedle mnie w tym meczu mnie w ogóle nie było. Umówmy się. Taku.
Dostaliśmy plus dwa, teraz plus dwa.
Ja robię opening. Kurde, nie ma żadnej postaci fajnej.
O, ajaj. Czemu ja weszłem tutaj?
Dawaj, starcie duo.
Gramy na wysokopucharkowych postaciach.
Moją najwyższą to jest właśnie Colt.
A moją najwyższą to jest Brock. I Bo.
Jak będą lagi, to przepraszamy. Tam jest pan Bull. A pan Bull mnie zabił.
Bił.
Kto?
Ty. I takie tam się nie chciałam wcinać, bo i tak to było dead. Dobra, ja się tutaj ukryję. Już się bitka dzieje. Darryl versus Darryl. Dobra, i siedź tutaj.
Nie.
Tak.
A, szarża.
Ja następnym razem gram Coltem.
Okej. On ma skina do Colta, ja też chyba zbieram na skina. A! Wieżyczka, wieżyczka Jessie!
Popcorn prostownica, uuu.
Mm, <laughs> umarłe. Zbieraj tego Power Cube'a.
Weź nie pytaj.
Weź nie pytaj. Weź się przytul.
O nie. Ale ten Poco trzydzieści H P przez moje miny. Oj, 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 jeszcze meteoryt. Tak naprawdę, oj, dużo zadaje i zginąłem. Czwarte miejsce będzie? Jeżeli ty teraz zginiesz. Weź uciekaj.
A co niby rob...
Dobra, nie gram z tobą. Dobra, biorę Colta. Weź bo.
Nie mam.
Aha. Czyli jesteś jakby nieważny.
Kim jestem?
Nieważny. Nic.
Aha. Nie wiem, kogo wziąć. Wezmę Jessie. Jessie, Jessie, Cassie.
O, taki mam skin.
Brzydz, brzydki.
Nie?
Ładniejszy jest zwykły.
Nie?
Ale mnie tak. Bo ma różowe włosy, czy tam czerwone.
Czerwony.
A szkoda, że nie różowe. Bo jak wiadomo, różowy to najbardziej męski kolor, prawda?
Zobacz w łazience, czy jest.
Przepraszamy was za, za odgłosy w tle. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk.
Ja tam widzę Pam.
Ham? Czyli Pam. <laughs> Spider chrum robi chrum, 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 bo to spider chrum.
Spider-Chrom. Spider. Czy tamten Darryl sobie stoi w miejscu?
Nie.
Bo to jest nierówna podłoga, nie?
Czy tamta, czy tamta Piper tam sobie, sobie mnie szczela? Tak.
I zaraz umrzesz. Nie podchodź tu do mnie.
Podaj to sobie. I ci szczelę.
No nie, nie wchodź do moich krzaków, bo mnie, bo się, bo mnie ujawnisz. A jestem Banita Colt, czyli czarny Colt. O, nareszcie zginąłeś.
Czyli nie chcesz wygrać? Spoko. Weź tego po co zabij. Po co, po co ta postać? Po co? Po co to jest? Pięknie. A ten se w meteorycie się kit.
Niech się wszyscy powybijają.
A my se poczekamy. Jeszcze ma parki psami.
Dobra, i siedź tutaj w krzakach. Jak starczy. Czekamy tu.
Ach.
Jeżeli byśmy to wygrali, to by był taki fart.
Ale plus siedem.
Dobra, słuchajcie, to już jest koniec odcinka. Subskrybujcie, łapkujcie i komentujcie.
Co?
Wbijajcie na kanał Happy Gamer. Do następnego odcinka, papa.
No zostaw, nie, nie, nie.
Co?
Słuchajcie. Czek, o, o, będziecie tak oglądać, aż bije cztery tysiące, okej?
Nie. Do następnego odcinka. Elo!